Witam Was tym razem z Katowic. No, niezwykły dzień w Katowicach, ponieważ po raz pierwszy w Polsce w La Squadrze, w salonie Ferrari między innymi, mogę obejrzeć dzieła sztuki szwedzkiej marki, które zostały stworzone do bicia rekordów prędkości. Mówię oczywiście o firmie Koenigsegg, która ma raptem około 25 lat. Także zakładam, że nie każdy o niej słyszał, nie każdy te auta widział, no ale są wreszcie w Polsce i co najlepsze, już niebawem, a może już dzisiaj, tego typu auta można zamawiać. No ale dobra, starczy mojej twarzy, przejdźmy się, obejrzyjmy, co tu dzisiaj nam w La Squadrze zaprezentowano. No jest na co patrzeć, niezwykły widok, już Wam pokazuję. No zobaczcie, co tutaj się dzisiaj dzieje w Katowicach. Powoli już auta są ogradzane, bo tu głodni ludzie czekają, żeby coś zjeść, ale no spójrzcie na to. Tysiące koni mechanicznych i Koenigseggi. Agera w limitowanej wersji. Gemera, którą zaraz Wam zresztą pokażę z bliska, jest na to jeszcze chwila. Tak naprawdę dla tego samochodu tutaj przyjechałem, bo miał swoją premierę w Genewie, ale jak wiecie dobrze, Genewa się nie odbyła. Jesko Absolut, kompletne szaleństwo. Auto, które ma się rozpędzić do grubo ponad 500 km na godzinę. No i Jesko tak samo, które debiutowało rok temu w Genewie, tutaj w wersji torowej Race. Ale pozwólcie, że przejdę do auta, dla którego specjalnie tutaj dzisiaj przyjechałem. Niesamowicie to wygląda. Żadne zdjęcie ani żaden film nie oddaje, jakie one robią wrażenie na żywo. Mówię oczywiście o Gemerze, czyli samochodzie, który jest kompletną nowością na rynku hypercarów. I już wam mówię dlaczego. Ponieważ to jest samochód czteroosobowy i zaczniemy sobie od wnętrza. Nawet tutaj widać, że nie ma słupka B. Także wyobraźcie sobie, że na jednym z filmów, które pokazywał Christian Koenigsegg, tutaj siada czterech wielkich drabów dwumetrowych i spokojnie się mieszczą. Nawet śmieszna rzecz. Cup holderów jest, zobaczcie, 4, 8. Każdy ma swój cup holder na ciepły napój, każdy ma swój cup holder, który będzie nam chłodził Coca-Colę, co tam sobie postawicie. No i zobaczcie na stylistykę tego samochodu. 3 metry rozstawu osi. No jest troszeczkę dłuższy na pewno od Agery czy od Jesko, które tam stoi dalej. No ale no najważniejsze w tym samochodzie i chyba najciekawsze, bo przypominam, że chyba 90% komponentów Koenigseggów produkowanych jest w Szwecji. Mówię tutaj teraz o silniku. Wyobraźcie sobie, że to auto o chorej mocy, bo ono ma w sumie 1700 koni i 2000 Nm, które są przekazywane na wszystkie cztery koła, napędzane jest teoretycznie Śmiesznym, malutkim silnikiem, bo trzycylindrowym, dwulitrowym. Ale co to jest za silnik? No silnik, który produkuje, oczywiście ten silnik spalinowy, 600 koni, 600 Nm i ciekawe to jest, że on jest położony centralnie, ale cały napęd z tego silnika przekazywany jest na przednie koła. On jest jeszcze wspierany przez silnik elektryczny, także na przód w tym przypadku trafia 1000 koni mechanicznych i 1000 Nm i każde z tylnych kół ma swój silnik, też po 500 koni. Oczywiście to się wszystko nie tak łatwo, nie do końca sumuje, ale łączna moc tego samochodu to jest 1700 koni mechanicznych. No i teraz osiągi. Uwaga. 1,9 do 100 km na godzinę w czteroosobowym Hyper GT i niecałe 5 sekund do 200. To jest po prostu chore. Jeżeli chodzi o koła, zobaczcie, koła wykonane z karbonu. Te szprychy są w środku puste, po to, żeby to było wszystko lżejsze. Hamulce karbonowo-ceramiczne i opony Michelin. On będzie wychodził bodajże na Pilot Sport 4S-kach, które, uwaga, będą musiały dźwignąć 400 km na godzinę prędkości maksymalnej. Także no, niesamowita maszyna. Produkcja tych samochodów rozpocznie się w 2022 roku. Co ciekawe, mój kolega zamówił takie auto, także jestem bardzo ciekaw specyfikacji i obiecał, że będzie po polskich drogach jeździł tym na co dzień. No, ogromne wrażenie robią te drzwi. Ja mam 1,86 m wzrostu, one są ode mnie dużo wyższe, to jest mniej więcej 2,18 wysokości po otworzeniu. No i zastanawiacie się na pewno, jak to będzie wyglądało w praktyce. No przede wszystkim drzwi mają czujnik na dole, po to, żeby nie uderzyć w chodnik czy w krawężnik, ale też na górze, bo dla porównania G-klasa ma 1,96 m wysokości, więc to jest dużo wyżej, to jest jeszcze 20 cm wyżej, więc one w wielu garażach nie będą otwierać się całkowicie do góry. No ale no robi to mega wrażenie. No przede wszystkim kibicuję Krystianowi, który jeszcze 25 lat temu rzeźbił w glinie, dosłownie. Był mikrofirmą, odważył się wejść na rynek supercarów, hypercarów i teraz w 2020, no zobaczcie, co on produkuje, zobaczcie, jaki line-up, jakie ambicje, ponad 500 km na godzinę, 400 km na godzinę w czteroosobowym Hyper GT. Niesamowita historia, niesamowita firma. Krystian bardzo kibicuje, no ale kibicuje też naszemu salonowi, który tutaj powstanie, poświęcony tej marce w Katowicach, żeby w Polsce te auta się sprzedawały, bo niewątpliwie ultra egzotyczny temat. Tych samochodów w naszym kraju z mojej wiedzy wynika, że ich za specjalnie nie ma. Znam tylko jeden egzemplarz, ale nie jest trzymany w Polsce, więc no niezwykła historia. Ceny to Was pewnie też zainteresuje za taką Gemerę.
W takiej specyfikacji, jak zamówił mój kolega, tylko że on zamówił jeszcze body w gołym karbonie, zapłaci około 2 milionów euro netto. Ale też ciekawostka z akcyzą. No silnik jest mały, ma 3 cylindry, ma 2 litry, więc łapie się jeszcze na niską akcyzę. Co jeszcze? Aha, ile tych samochodów powstanie? Na przykład Jesko, obydwu wersji, Race czy Absolut, powstanie 125 sztuk, wszystkie już są sprzedane, a Gemery z centralnie położonym silnikiem o tak potężnej mocy, taka tam mała, skromna hybrydka, 3 cylindry, powstanie 300 sztuk. No znając tą markę, Koenigsegg Jesko sprzedały się momentalnie, z Gemerą pewnie też nie będzie problemu. Jak widzicie, zresztą widzicie to tylko na wideo, musicie to zobaczyć na żywo. Myślę, że na ulicy będzie robiła po prostu kolosalne wrażenie. Czegoś takiego jeszcze nie było. To jest pierwszy Koenigsegg z napędem na 4 koła, ale też pierwsze tego typu auto, które oferuje tak kolosalne osiągi. Ostatnia rzecz, o której jeszcze wspomnę, bo zapomniałem. Wyobraźcie sobie, że tutaj jest jedno przełożenie. Tu nie ma konwencjonalnej skrzyni biegów, tak jak na przykład w Jesko też jest niekonwencjonalna skrzynia, ale jest 9 biegów. Tak w Gemerze jedno przełożenie. Od zera do bohatera, czyli do 400 km na godzinę jedziecie na jednym przełożeniu. I tak naprawdę tylko i wyłącznie to ogranicza jej prędkość maksymalną. Bo gdyby to przełożenie zrobili dłuższe, rozpędzałaby się do jeszcze wyższych prędkości. No dobra.
To by było tyle z Katowic. Nawet nie wiem, na czym zawiesić oko. Dziękuję Wam uprzejmie, że obejrzeliście. Widzimy się przy jakimś innym ciekawym aucie. Mnie pozostaje trzymać kciuki za dzisiejszy salon rozwój marki w Polsce jest niesamowity.